Cześć, to Stefan Zdrapka, to jest druga część właśnie tego odcinka, no, z kalendarzem. Ten, kto nie oglądał, no, świąteczny, no, tego odcinka, no to serdecznie zapraszam, bo tu było naprawdę ciekawie w tym okienku. To zoba- możecie właśnie zobaczyć. Okej, no to, okej, to mogę już właśnie zacząć. Okej, no to mogę właśnie zaczynać już właśnie dalszą część tego odcinka. Przechodzimy do numerku trzynastego. Gdzie jest numerek trzynasty? trzynasty numerek. No, czy będzie szczęśliwy, czy pechowy, za chwilę zobaczymy. No naprawdę nie widzę tego numerka. O, jest tutaj! No i powiem, jest spory. Będzie tutaj duża rzecz. Zobaczmy. Ojej. O, uwaga, prawie. Tu prawie już otworzyłem. Dinozaur! Dinozaur! Patrzcie, duża, duża ta gumka, zobaczcie. O, i tu też by to oczko spadło, zobaczcie, bo to, to się tak jest goczko, zobaczcie, no to chyba się nie dziwicie, że mi wyleciało. Okej, jest już goczko. Przejdźmy teraz do numerku czternastego, bo numerek czternasty jest... Gdzie, gdzie, gdzie? O, jest, znalazłem, znalazłem numerek czternasty. Ojej, co tu się dzieje, co tu się dzieje? Problemy techniczne, ale idziemy, aby nie było trzeciej części, bo to za dużo część by było. Uwaga, otwieram, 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 otwieram. Prawie, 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 prawie. Ojej, jak to się ciężko naprawdę otwiera. Okej, udało się, ale będą więcej odcinek, bo to właśnie fajne są takie emocje, jak ja właśnie to otwieram. To będzie więcej kalendarzy adwentowych, nawet że tak się trudno otwiera, ale to wiecie, no. To też może, że kalendarz z Biedronki, nie wiadomo, po prostu tak po prostu się tak źle otwiera, dobrze z, no, zrobiony. <laughs> O, czekajcie, zobaczcie, co tu się stało z tym koniem. Mamy takiego konika, zobaczcie. Możecie właśnie też napisać, która rzecz bardziej, najbardziej wam się właśnie podoba. Może jakiś konkurs będzie, zobaczymy. Ten, kto właśnie dotarł do tego momentu, niech pisze, yy, no uwaga, num, yy, niech pisze, uwaga, Święty Mikołaj. Albo po prostu Mikołaj. No okej, no to przejdźmy do numerku już piętnasty, wow. Tu będzie jakaś malusieńka rzecz. <laughs> Taka typci typci. O, właśnie, ją, ją poczułem. <laughs> Czuję, czuję, a jest, świąteczna rzecz, jest, jest, jest. Jest, jest, jest świąteczna rzecz. Takie rzeczy to ja lubię, zobaczcie, zobaczcie. A mam jakiś świetny pomysł. Zobaczcie. Musiałem to zrobić. Jaka, jaka fajna czapka, zobaczcie. Taka na kciuk, zobaczcie. Tin, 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 tin. Tak właśnie, bardzo fajna czapeczka, zobaczcie. Ale ten święty Mikołaj to musi iść na miniaturkę po prostu. No, przejdźmy teraz do numerka. piętnasty, szesnasty numerek. Szesnasty numerek jest tutaj. Ale już jestem ciekawy tego dwudziestego pierwszego po prostu. A najbardziej dwudziestego czwartego. Chyba tak jak każdy. Wow! Ale mi się wydaje, że są wszystkie takie same gumki, co tam było na tym kanale Gram Paula. Tak mi się wydaje, że taka sama właśnie, takie same rzeczy były. Uwaga, zobaczcie. Takie, o, taki arbuzik. Bardzo fajna rzecz. Przejdźmy teraz do numerku, był szesnasty, to teraz numerek siedemnasty. Co będzie w numerku siedemnastym? Mam nadzieję, że ciekawa rzecz. Uwaga, uwaga, uwaga. Otwieram, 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 otwieram. Ło, tego tam na tym kalendarzu nie widziałem. Piękny, zobaczcie, kolejna rzecz świąteczna, zobaczcie. Wieniec. Wow. Okej, teraz szukam. Nie, numerek Kosmo otworzyłem? Tak, tak. Okej, no to przejdźmy teraz do numerku osiemnastego. No nie, no bo który? No tak, osiemnasty. O, jest tutaj. O, i tu mam akurat dziewiętnastkę. Będzie jeszcze jakaś świąteczna ozdoba? Raczej gumka. No tak, kapelusik. Jakby go nie było, to by było po prostu to dziwne. Patrzcie, jaki, zobaczcie, jaki duży kapelusz, wow. No nieźle, <laughs> jakie to duże. Taki piękny kapelusik. Przejdźmy do numerku dziewiętnastego. O, to będzie jakaś malusia gumeczka. Nie, proszę was. Co się dzieje? Pum, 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 pum. <laughs> Nie, no tego bym się nie spodziewał. To chyba... Chyba ten lepszy jest statek, mi się wydaje, niż ten czołg. Zobaczcie. Czun, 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 co ona się obraca. Czun, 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 czun. Nie wierzę po prostu. Czun, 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 czun. Okej, tak to właśnie wygląda, zobaczcie. Okej, przejdźmy do numerku dwudziestego. Dwudziesty numer. Malusieńki.
Okej, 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 uwaga, uwaga, otwieram, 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 otwieram. Żyrafa. Mamy taką żyrafkę. Bardzo fajna. <laughs> Okej, żyrawka. O, uwaga, żyrawka była w numerku dwudziestym, czyli teraz czas na to duże okienko. Zobaczcie, co tam może być. Zobaczymy za chwilę. Tak, o, zrobimy, zobaczcie. Uwaga, uwaga. Co to będzie tutaj? Czy to po prostu taka... Okej, no to otwieram. Co tu może być? O, ty tutaj, uwaga, otwor... No to co myślicie, co tu może być? Czy to będą jakieś świąteczne ozdoby, czy na przykład, no co może być? Na przykład może być jakiś ze zeszyt albo długopis, zobaczymy. Uwaga. Wow, to są świąteczne rzeczy! Mamy tutaj gumkę, choinkę, które mają kolorowe bombki. Ta cho- choinka ma. Zobaczcie. Tak wygląda ta gumka. I ona właśnie ma czerwoną bombkę, dwie żółte, niebieską, fioletową. Bardzo interesująco to wygląda. Zobaczcie, jaka piękna gumka. Ale tam jeszcze nie jest tylko tam gumka choinka, tylko jeszcze jest, no, bałwanek, zobaczcie. Jaki śmieszny. O nie, o nie, przepraszam, przepraszam, nikt tego nie widział. Ma tutaj szaliczek, zobaczcie, jaki piękny szalik. O, już zobaczcie, uwaga, jest już do normalnej postaci. Uwaga, zobaczcie, co ona tu umie. Po prostu jest, co może zrobić trzysta sześćdziesiąt pięć stopni. <laughs> Się przekręcić. Zobaczcie. Taki bałwanek będzie bardzo fajnie wyglądać, tylko czy może stać, to się nazywa, czy on po prostu, trzeba go gdzieś go przeć, chyba po prostu go przeć. O, zobaczcie, tak wygląda. No, to już wiemy, co było w tym numerku. Przejdźmy teraz do dwudziestego drugiego już numerka, jak to szybko leci. Ten druga część już, no i ta pierwsza też już zleciała, jeja. Co się dzieje? Otworzę, otworzę, uwaga. Kto by się spodziewał szminki? Szmin... Kto by się spodziewał szminki? Możecie napisać. Kto się spodziewał szminki? Okej, trzeba trochę tak to zrobić, tak chusteczkami. Trzeba bardziej mieć bardziej lepiej pomalowane. Zobaczcie. Taka piękna, słodziutka gumka. Podłużna szminka, bo zazwyczaj szminki są podłużne. Zobaczcie, jeszcze wam tak po-, po-, pokażę. O, prawie odleciała mi. E, zobaczcie. Chciała polecieć, ale nie umiała no latać. E, dwudziesty trzeci numerek. Co tu będzie, co tu będzie? Chyba już świątecznych gozdób nie będzie, mi się wydaje. No raczej gozdób, co ja mówię? Gumek nie będzie, przecież to jest kalendarz z gumkami, a nie z bombkami.
Okej, udało się. O, piłeczka. Zobaczcie. Proszę Państwa, będzie za chwilę tu meczek, zobaczycie. Aha. Uwaga, trafiła się taka piłeczka. Ona mi tam wpadła, tam gdzie no mi kiedyś zdrapka wpadła. Pamiętam ten filmik. To była był na świąteczny, trzymałem zdrapkę i ona się sturlała i pod właśnie, no pod ten, ten tą segment właśnie spadł. No, spadła zdrapka i teraz właśnie mi tam piłka, po prostu otwierałem, chyba wy to widzieliście, biorę to i uwaga, ona wyleciała, a chciałem wam no rozegrać mecz, uwaga, proszę Państwa, będzie to mecz, uwaga, Mikołaj, czyli święta, święta kontra, no to uwaga, zaczynamy meczyk. O nie, ręka, ręka, faul jest jakiś, uwaga, faul. Okej, proszę Państwa, idzie. Idzie, uwaga, podaje, uwaga i strzał i gol, święta wygrywają. A teraz uwaga, uwaga jest i wow, jest dwa, jeden, jeden, uwaga i znów bramka, i uwaga, znów bramka, znów bramka, <laughs> znów bramka. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Uwaga, tun, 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 uwaga, proszę Państwa, co tam się dzieje, jakie emocje. I uwaga, aj, no to właśnie taka rzecz, zobaczcie, piłeczka. Ale że okrągła, nie płaska, z tym się właśnie też dziwiłem. Okej, przejdźmy do już, który to był, dwudziesty trzeci już okienko, czy który to było? To otworzyłem tak, w tym był dinozaur, w trzynastce, dwudziestka otworzona. Nie wiem, chyba mi się wydaje, że dwudziesty drugi już otworzony. Który ja teraz numerek? Tak się zająłem tym beszem. Mi się wydaje, że to już jest ostatni numerek. To który był? Szesnasty. <laughs> Okej, będę teraz właśnie szukać numerku dwudziestego trzeciego. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Tutaj, tutaj, tutaj też. dwudziesty pierwszy. Dziesiąty. No gdzie jest? No, po prostu nie widzę numerka. Raczej no, nie widzę numerka dwudziestego trzeciego. I też... No jakoś nie wiem, który teraz mam otworzyć, ale mi się wydaje, że już dwudziesty trzeci otworzyłem. No to przejdźmy do numerka ostatniego, czyli dwudziesty czwarty. Jestem bardzo ciekawy, co tam będzie. No to ostatni numerek. Ostatni, uwaga, numerek. Patrzymy, patrzymy. Co to będzie, co to będzie? Co to będzie? Uwaga, proszę Państwa. Co za emocje. <laughs> Widzicie to po prostu, co to jest?
Zobaczcie. Okulary serduszka. Jak mi się właśnie wydaje, okulary serduszka. Co to jest? Okulary serduszka. Okej, jeszcze sprawdzę, czy naprawdę wszystkie okienka otworzyłem. Widzimy się już za chwilę. Pokażę wam jeszcze te wszy-, wszystkie gumki na kalendarzu adwentowym. Mi się wydaje, że to będzie no lepiej wyglądało niż na podłodze. Możecie też właśnie napisać. Zobaczcie, jakie są idealne gumki. Ja jeszcze raz wam mogę wszystkie pokazać. Mamy tutaj do lo-, lodzika, konia, choinkę, unicorna, piłeczkę, kotka, statek, tu jakaś część od jakiejś gumki, bałwanek, torebka, dinozaur, ym, święty Mikołaj, tu mam żyrawkę, jeszcze kosmonautę, babeczkę i takie właśnie inale. Po prostu to jest po prostu genialny panda. <laughs> Ale która rzecz mi się najlepiej podoba? Hmm. Chyba bym napił, bo może zrobimy teraz właśnie taki jeszcze konkursik. Która rzecz jest właśnie, albo nie. Y, widzimy się już w kolejnym odcinku, a kolejny odcinek będzie ciekawy, bo już mogę wam pokazać, co będzie na kole-, kolejnym odcinku, a raczej nie zdradzę. Coś w tym tu właśnie jest, czy to jakaś czekoladka. Mogę wam tutaj je-, jeszcze zdradzić tak. To jest tam, no, czekolada. To jest właśnie czekoladowe. I też tam nie ma zabawki, a może jest zabawka, zobaczycie. Uwaga, widzimy się już w tym kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał z tym kalendarzem adwentowym, bo mi się bardzo właśnie podobał ten odcinek, jak go nagrywałem. Po prostu jest to genialne. No okej, no to widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki. Pa, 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 pa.